Dobra, siemaneczko, Rodzynek z tej strony, witam w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Mamy dzisiaj 4 stówki, ale to na start, jak chcecie sobie coś wpłacić, użyjcie kodu Rodzynek, 10% do depozytu, no i 2 zł na start, jak nie byliście na stronie. I jak wpłacacie z moim kodem, to też możecie zgarnąć sobie oto takie fajne skinki. Jak widzicie, tutaj są już 3 płomyczki na tych Shadow Daggersach, więc naprawdę jest spora szansa, żeby je dostać przy wpłacie, więc no myślę, że spoko opcja, żeby sobie tutaj wpłacić. Dwie dyszki to nie jest wcale tak dużo, a macie szansę dodatkowo taką fajną kostkę zgarnąć. I co no? Mamy 4 stówki, więc no trochę mało dzisiaj. Niestety ostatnio przegraliśmy, no ale spróbujemy sobie zrobić kostkę. Spróbujemy sobie dobić do tych Supreme Knife'ów i otworzymy, zobaczymy, czy da się zrobić jakąś fajną kostkę z takiego balansu. No ja wiem, że się da, bo już parę razy taki challenge nam wyszedł z 50 zł do fajnej kostki. No ale co, dobra. Wlećmy sobie może w jakieś tutaj te skrzynki na Jokerze. Te naklejki są bardzo dobrymi case'ami ogólnie, jeżeli chodzi o mniejszy balans. Naprawdę je lubię, więc sobie je otwórzmy tutaj na start. Ktoś tutaj nawet dołączył do nas i musimy grać z botem. No i on tutaj dropi całkiem niezłą naklejkę. Najlepsza naklejka to jest 150 zł. Tutaj no dwie stówki, więc fajnie było dostać coś dobrego. No i właśnie dostał tutaj najlepszego dropa z tej skrzynki. I też kolejną dobrą naklejkę dostaje. Więc nie wiem, czy się tu uda to wygrać w tym momencie. No chyba pierwsza bitwa nam tutaj nie siądzie. No to nie jest aż takie drogie, żeśmy to wygrali. No niestety tutaj sobie ziomeczek robi fajny profit, no ale jak widzicie, bitwa dwie stówki, 5 stówek wygrane, więc naprawdę fajna opcja. Dobra, polećmy sobie może z takimi M4, gdzie są te M4? Powinny być za 6 dyszek około. Oddajemy sobie kałacha. Bo 3 dyszki? Buście? 3 dyszki, dobra, M-ki, AWP. Dajmy sobie jeszcze po jednym razie i mamy taką bitewkę, dobra, coś trzeba wyrzucić. Wyrzućmy sobie może ta AWP sobie wyrzućmy. 210 zł, no. Jak tego nie wygramy, to jest lipa. Włączył do nas tutaj jakiś ziomeczek. Więc mówię, przydałoby się tutaj zgarnąć tą bitewkę. Coś ciekawego wygrać przynajmniej. Okej, ta emeczka nie jest taka zła. Mamy 5 dyszek, no nam tutaj ma fajnego kałacha. Z tych kałachów by się przydało coś fajnego dropnąć, bo to jest najdroższa skrzynka, więc teraz jakiegoś kałaszka dobrego. Tutaj dla nas, no i co? No, my mamy Slate, on ma tutaj Anubisa. Chyba bitwa już nie do wygrania w tym momencie.
No dzisiaj nie mamy zbytnio szczęścia, dobra, spróbujmy sobie coś takiego <laughs> zrobić. To będzie najkrótszy odcinek na moim kanale aktualnie. Coś takiego nas jeszcze stać, dobra, stać nas, zróbmy coś sobie takiego na dwóch graczy, standardowo, zróbmy już na czterech standardowy. Już nie ma się co bawić, no już jesteśmy tyle w plecy, że no, dodajmy sobie boty, no i zobaczymy. Może akurat wielki comeback się szykuje w tym momencie. To jest standardowe, dobra, tutaj naklejka za 7 zł. No póki co nic tutaj dobrego nam nie wypada. Okej, dyszka, nie jest źle. Mamy jeszcze szansę tutaj zgarnąć, chociaż tutaj famasik za 6 zł. No chyba już nie do wygrania, bo to jest najtańsza skrzynka w tej bitwie. No i zostało, że mam coś fioletowego, jak to jest parę złotych, więc no jest mega lipa. A może kupimy sobie taką beczkę, złotóweczkę. Dobra, otworzymy sobie jeszcze darmową skrzyneczkę. Pamiętajcie, macie w ogóle daily case'a na CSGO Skinsie, to jest mega spoko, bo jak nie chcecie sobie nic wpłacać, to możecie sobie coś tutaj zbierać. No niby 8 groszy, no ale jak sobie pozbieracie przez cały miesiąc, no to wiadomo, może wam coś lepszego polecić, ale takie najgorsze dropy to jest taki case'ik za 2 złote. No to już można coś nawet czasami dropnąć i sobie taką AWP chociażby wypłacić za darmo. Czy całkiem spoko opcja, otworzyć sobie takiego low case'a. Jakby ktoś na przykład nie chciał zbierać cały miesiąc, no to co, otwierać sobie takie darmowe skrzynki, robicie takiego polimaga, no to dobra, to nie jest dobry drop, tego się nawet nie opłaca wypłacać, no ale czasami może coś wpaść. Dzisiaj szybki odcinek, niestety nas wyzerowało, ale pamiętajcie, jak chcecie sobie coś wpłacić, użyjcie kodu rodzynek, może wam się uda. Jak chcecie, na moim kanale jest odcinek, gdzie z 5 dyszek zrobiłem kostkę, więc jak widzicie, da się, możecie wpłacić 5 dych i coś zgarnąć. No i oczywiście wpłacając swoim kodem macie takie fajne giveawaye. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.